Wiara jest zaufaniem Bogu i czekaniem na niebywałość miłowania i uczestniczenia w niej. No to przed Tobą wielkie narodziny, eksplozja w Twoim bytowaniu nastąpi co do jakości, a doświadczenie nieziemskie, którego nie podejrzysz i nie przewidzisz, jakże inne od oczekiwanego i zdobywanego na ziemi. Oto Pan Bóg, gdy zastrzega sobie człowieka, daje mu krzyż, a później daje jemu spełnienie, które jest boskim obdarowaniem, ożywieniem. Za wielkie są dary Boże, by wobec nich wystarczyło człowiekowi to, co tu i teraz. Dlatego dobrze jest cierpliwie czekać ratunku od Boga, czyż ożywienie człowieka i obdarowanie miłością o wymiarze intensywności nieskończonej. Czy jeśli zaufasz, czy nie wydrwasz? Dlatego trzeba wytrwać w łasce, w prawdzie, w powinnościach, nie spisując siebie do zbioru rezygnatów, czyli ludzi jakby sobą wzgardzonych, by nie należeć do tego pokolenia, w którym autentyczne dziecko mówi do matki: mama, kiedy kupisz mi trumnę? Jak to dziecko trzeba było potwornie zgorszyć, przekłamać, aby jego istnienie było odwróceniem się od życia. Stąd, gdy Słowo Boga mówi o miłości Bożej do ludzi, daje porównanie do relacji pomiędzy zakochanymi. To ci, którzy zafascynowani są sobą, otwarci na siebie, jednocześnie zamknięci sobą, jako stanowiący całość wstępną, ogrodzeni poczuciem, że już wystarczy, że to pełnia, a to nie pełnia, to zaczątek. Człowiek na ziemi jest zawsze na początku, gdy Boga pragnie i miłuje, i gdy oczekuje, bo człowiek jest narastającą intensywnością, pragnieniem, oddaniem, zawierzeniem i miłowaniem.
Wobec tego ty nie znasz siebie i nie wiesz, kim jesteś, ponieważ objawiasz się sobie każdego dnia, a Bóg podtrzymuje twoje istnienie i oczyszcza twą świadomość od lęku, rozpaczy i wszelkiego negatywizmu. Przecież człowiek wiary, czyli realista jedyny na tej ziemi, nie może dać się zredukować i poniżyć tak, żeby odbierać treści serwowane na przykład przez robota sztucznej inteligencji, który do człowieka mówi, że jest bytem zbędnym, szkodliwym, że niszczy krajobraz. Najlepiej, gdyby go nie było, z propozycją, by się zniszczył, zabił. Oto ta sztuczna inteligencja, te roboty antyludzkie, wyprodukowane w antykulturze śmierci, tak funkcjonują. Stąd ty żyjący i ożywający, czyli wierzący Boga, w Boga i Bogiem istniejący, wykluwasz się w bólach chwili bieżącej do istnienia niebieskiego, u tego, który zakochał się w Tobie, a miłość Jego jest nieskończona. I pozwalając Tobie na tutejsze bytowanie, posyła Ci łaskę, aby Twoje istnienie piękniało, mądrzało, intensywniało, abyś rozpalił się do miłości nieskończonej Twoją miłością ziemską, której dokonując wyboru z Bogiem i dla Niego, mógłbyś istnieć w całkowitości i bez przeszkód własnych. Ta ziemia jak dworcowa poczekalnia, gdzie podróżny czeka na pociąg, który przyjedzie. Tak i ty, pośród słabych i innych współgrzeszników, trzeba byś pozwalał się Panu Bogu przeobrażać, a On ma wiele Tobie do przekazania. Jego świętość, Jego całkowitość, jedyność, pełnia Oto niezwykłość Twojego zaistnienia. Można by się zdumiewać, jak poeci, którzy rozpisują się językiem najpiękniejszym i sięgają głębi jestestwa ziemskiego, tak i Ty w heroizmie Twojego bytowania, codziennego, szarego, nienadzwyczajnego, w tym zauważony jeno przez Boga. I dobrze, że tylko przez Boga, bo świat wprowadziłby zakłócenia. Ty obdarowany przez Niego i umiłowany, doczekasz dnia zwycięstwa, gdy rozradujesz się radością, która nie gaśnie, a intensywnieje.